Łukasz zadał także Piotrowi Leńczowskiemu pytanie dotyczące tego, no właśnie, rozmawiamy dzisiaj od 45 minut również o takim przewijającym się wątku powstających, pojawiających się nowych szkół. No więc Łukasz zapytał, jakie szkoły powstają?
Zapytałem ostatnio urzędników o to i ośrodków przybyło, ale jakie to są ośrodki? To są ośrodki jednoosobowe, czyli jest jeden gość, jedno auto i tyle. Nie ma sali, nie ma żadnej infrastruktury, po prostu no, rejestruje, bo prawo na to pozwala. I to są najczęściej pracownicy z większych szkół, którzy widząc, że no, właścicielowi dobrze idzie, no to sobie myśli, a to sobie sam otworzę i poprowadzę. I generalnie tak jest również w budowlance. Także niestety jakość tych panów, bo to nawet nie ośrodków, tylko konkretnych ludzi, no jest różna. No, czasem to są dobrzy instruktorzy, ale dobry instruktor nie oznacza, że poprowadzi szkołę, bo już nie, może do tego głowy nie mieć. Natomiast czasem jest tak, że to są paproki. Paproki, które już jak w urzędzie ich widzą, to te urzędniczki już są blade, bo wiedzą, że on kompletnie nic nie wie. Ona mu wszystko musi jak dziecku małemu krok po kroku mówić, jak on ma ośrodek zarejestrować. A więc automatycznie wiemy, że on też nie będzie go potrafił prowadzić. No i taki właśnie wrzód będzie później podbierał nam klientów, no będzie walczył z nami cenowo. No więc chyba w każdym województwie widać taki trend. Także ośrodków zamiast się zamykać, to przybywa.
Mhm. To przybywa.
I to są to jednoosobowe, tak. Natomiast oni nie kupują żadnych materiałów, oni kompletnie nic klientowi nie oferują, po prostu oferują mu same jazdy taniej niż konkurencja. Wymagają już wcześniej zdanego egzaminu z teorii. Więc klienci, mamy takich klientów, bo tak zwane odrzuty czy spady po takich ośrodkach przychodzą do nas i mówią: panie, no nic nie dostaliśmy, żadnych materiałów, ani podręcznika, ani dostępu do testów, nic. Mówią nam, że szukali sami w internecie, znajdują portale internetowe, gdzie są testy.
Ja poproszę Cię o to, żebyś odniósł się do tego, co chciałbym powiedzieć, jeżeli chodzi o komentarz do tej wypowiedzi Piotra Leńczowskiego. Mi ona bardzo przypomina sytuację na rynku szkoleń językowych sprzed kilku, kilkunastu lat, kiedy z dużych szkół językowych nagle zaczęli odchodzić nauczyciele, którzy zdali sobie sprawę z tego, że kursanci przychodzą tak naprawdę do nich, a nie do szkoły, że mogą to robić sami i że mogą robić to, bo Piotr wspomina o tym, że to jest różna jakość. No pewnie ci, którzy robią to i robili to w niskiej jakości, upadli. Ale ci, którzy zaczęli pracować indywidualnie na wysokiej jakości, wcale nie musieli walczyć ceną, wręcz przeciwnie, oni tę cenę dyktowali za chwilę o wiele wyższą niż szkoła językowa, więc no, tutaj jest spora analogia.
Jest spora analogia. No pytanie, czy to nie jest też taki moment, gdzie należałoby może przestawić sposób funkcjonowania.
Jak?
Może tak jak to robią zakłady fryzjerskie, tak? Jest zakład, który jest szyld, jest ten, natomiast każdy z będących tam fryzjerów, on de facto wynajmuje, nie wiem, czy to miejsce, w którym się, tak, fotel ten i jakby dzieli się zyskiem z ilości klientów, które on sam tak naprawdę przyprowadził, tak? No, przychodzą oczywiście osoby do takiego miejsca skuszone szyldem, natomiast też jakby sama jakość osoby, która wykonuje tą usługę, tak, czy to będzie instruktor, czy to będzie lektor językowy, tak, to on może tak naprawdę być tym motorem, że do niego będą przychodzili. Może trzeba trochę zmienić sposób funkcjonowania, tak?
Niewątpliwie bardzo ważne jest to, żebyśmy nie traktowali natomiast tego, iż powstaje sporo nowych OSK jako argument na to, że nie funkcjonujemy na rynku malejącym, bo funkcjonujemy na rynku malejącym, to, że one powstają, to są po prostu jednoosobowe najczęściej działalności gospodarcze. Czy to jest tak? Jeden instruktor, jeden samochód po prostu.
Tak może być.
I jest to spora konkurencja dla nas, chociażby ze względu na to, że one są zdecydowanie bardziej elastyczne.
Ale ja myślę tak, że jeśli za tym nie będzie szła jakość, no to to jest kwestia roku i te podmioty po prostu się zamkną, tak?
Ślepa uliczka.
Bo tutaj u każdego klienta będą musieli walczyć od nowa, natomiast podmioty, które mają dobrą jakość, czy instruktorzy, którzy mają dobrą jakość, no to już po tym roku zaczyna być widać strumień kursanta, który przychodzi z poleceń.
Mhm.